Learning.
Ruch pobudza apetyt, ale zgodnie z drugą zasadą dzieci jedzą tu mniej niż zwykle.
So these guys, the sort of, you know, the 5-year-olds need about 1,200 calories a day.
Dzieci w wieku mniej więcej 5 lat potrzebują jakieś 1200 kalorii dziennie.
If they eat more calories than what their body uses up, they will gain weight.
Jeśli przyjmują więcej kalorii niż spalają, zaczynają tyć.
It's as simple as that.
Is it the fat I'm looking out for, or is it the calories, or both?
Zwracać uwagę na ilość tłuszczu czy kalorii? Dobre pytanie.
That is a really good question.
Ważne są kalorie.
And ultimately, it's about the calories.
Hayley i Tim przyjechali z trójką dzieci. Siedmioletni Shane waży 60 kg. Co pół roku spotyka się ze specjalistą od otyłości, ale nadal tyje. Teraz Hayley i Tim martwią się też o młodszego syna.
I first noticed that Lewis was putting on weight about a year ago.
Rok temu zauważyłam, że również Louis zaczyna tyć.
I was trying to fool myself, I think, and thinking that he wasn't, but he was.
Łudziłam się, że tak nie jest, ale to fakt.
Just want to try and catch it, like with Lewis, before it sort of gets to the stage that Shane's at.
Chcemy to powstrzymać, zanim Louis doprowadzi się do stanu Shane'a.
I just feel sorry for him, and I do blame myself because I think a lot of the time it is what I be feeding him.
Obwiniam siebie o to, że nieodpowiednio ich karmiłam. Podczas zajęć na podstawie wzrostu i masy ciała chłopców lekarze wyliczają ich wskaźnik masy ciała, Body Mass Index, w skrócie BMI.
Thank you.
To pokaże, czy chłopcy ważą tyle, ile powinni, czy też mają nadwagę, a może nawet są otyli. U zdrowego dziecka wskaźnik BMI nie powinien przekraczać 17.
To be overweight, it'd be 17 to 19, and for obese, it would be 19 or above.
Między 17 a 19 oznacza nadwagę, a powyżej 19 otyłość.
And Lewis's BMI is 23.6.
BMI Louisa to 23,6.
So he's obese.
Jest otyły.
So he's quite well into the obese range.
I to wyraźnie.
There we go, your turn.
U Shane'a to 36,9.
Good boy, thank you very much.
Shane's is 36.9.
Nawet gdyby dorosły człowiek miał taki BMI, to zagrożenie cukrzycą, chorobą serca czy nowotworem byłoby bardzo wysokie.
If an adult had that BMI, the chances of diabetes, heart disease, of cancer, of all those other things isn't even a debate.
I'm just lost for words with it.
Nie wiem, co powiedzieć.
All I want to do is give them whatever they can have.
Chcę, żeby byli jak inni, ale moi chłopcy odstają od normy.
But unfortunately, my kids are different. They must, I don't know if it's slow metabolism, I don't know if that's anything to do with it, but they obviously can't burn things off as quick as other kids can.
Może to zbyt wolna przemiana materii. Pewnie nie spalają jedzenia tak szybko jak ich rówieśnicy.
It's got nothing to do with slow metabolism.
To nie kwestia metabolizmu, tylko ilości pożywienia, jakie dostają i aktywności ruchowej.
It's got nothing to do with anything other than the amount of food they get and the amount of activity they're doing.
A na to macie wpływ.
So this is totally within your control.
Get out the road! Get out the road now!
Nie biegaj po ulicy.
Right, that's it now.
Hayley straciła kontrolę nad zachowaniem swoich dzieci. Ich dom przypomina teraz pole walki.
Don't start, Shane.
Shane, do łóżka.
Right, you're going to bed now.
The behaviour thing is really, really important, particularly you, Hayley.
Odpowiednie zachowanie to podstawa. Spójrz na siebie.
You will threaten and they keep going and you don't do anything.
Grozisz im tylko, a oni robią swoje.
I know.
What you can't do is throw out an idle threat.
Nie możesz być niekonsekwentna.
I work with lots and lots of overweight obese kids, and Shane's behaviour is not uncommon, but it's horrendous.
Pracuję z wieloma otyłymi dziećmi. Shane zachowuje się okropnie, ale nie jest wyjątkiem.
Is it a problem then? Is it to do with being overweight?
Takie zachowanie wynika z otyłości.
Does something trigger? Like, I don't know.
I'll tell you what triggers that behaviour is how they get treated every single day.
Te dzieci każdego dnia są przedmiotem kpin. To kształtuje ich reakcję.
He gets teased and bullied, and that is shaping his behaviour.
Shane jest zdesperowany, a to powoduje agresję.
That's why he fights. That's why he's in such a desperate situation to know what to do. You okay?
Dobrze się czujesz?
It's going to be painful what they're going to hear, but we need to go through that.
Muszę im o tym powiedzieć, choć to bolesne.
And then we move on to stage two, which is to give them the skills and strategies so they can solve their problem.
Potem można zacząć drugi etap, w którym pokażemy, jak poradzić sobie z tym problemem. Jednym ze sposobów są jak najczęstsze ćwiczenia na świeżym powietrzu z całą rodziną.
The team that can collect the most balls. If you look, the main aim is really to get the families and the kids to work together, so they're working as a team.
Najważniejsze, by rodzice współpracowali z dziećmi. W czasie wspólnej zabawy dzieci nie muszą się nawet skupiać na ćwiczeniach.
And the activity and the energy that they're using up, they're not even thinking about.
Wtedy sala gimnastyczna przestaje być potrzebna.
That's what family activity is all about. It doesn't need to be going to the gym or structured.
Wystarczy zabawa.
This is just play. 215 and 315 for the world record.
To rekord świata! Wyprawa do parku z mamą i tatą to dla czteroletniej Grace prawdziwa nowość. Dotychczas Tony raczej mało angażował się w życie rodzinne.
And this is when I, spending the day with you, I got the end of the day and I thought, I know what the issue is, that you two don't work as a team.
Po dniu spędzonym w waszym domu uznałem, że wy dwoje nie współpracujecie ze sobą.
No, we probably don't.
Raczej nie.
You don't, you just...
You know, like I run everything in the house.
Zajmuję się domem. Wszystko spoczywa na moich barkach.
I've got all of that weight on my shoulders, but I just deal with it.
Ale jakoś daję sobie radę.
I actually don't think you realise how important you are to this.
Chyba nie zdajesz sobie sprawy z tego, jak bardzo ważna jest twoja obecność.
You're absolutely critical to this.
Yeah. Should change. I know I don't do any family activities, and that's what this weekend's teaching me.
Powinienem się zmienić. Za mało uczestniczę w życiu rodzinnym. Teraz to widzę.
I've got to take a bigger role in Grace's life, the way she eats, the things she does.
Muszę zająć się Grace. Tym, jak je, co robi, poświęcić jej więcej czasu.
I've just got to be around her a lot more. He's made us both look at it in a different light.
Dzięki Polowi przejrzeliśmy na oczy.
I'm just more upset that it's taken an outsider to realise the effect we're having on our children, the way we're bringing them up.
Szkoda, że dopiero ktoś z zewnątrz musiał pokazać nam, jak wielki wpływ mamy na wychowanie własnych dzieci.
Are you drunk?
We've got lean mincemeat, we've got red peppers, onions, and tomato puree and a bit of egg just to bind it all together.
Mielone mięso, czerwona papryka, cebula i pasta pomidorowa. Zero zbędnego tłuszczu.
You've got no extra fat in there at all.
Tony zaczyna swoją poprawę od zajęć w kuchni.
When we're talking about portion sizes, an easy sort of rule to use is if it fits in the palm of your hands, that would be a portion for you.
Typowy kotlet idealnie mieści się w naszej dłoni, ale to porcja dla dorosłego, nie dla pięciolatka.
Obviously that wouldn't be for a 5-year-old child.
That would be far too big.
Dietetyczka Laura Birch uczy przyrządzać zdrowe posiłki w odpowiednich porcjach.
So what we've got on the plate here, this would be sort of the correct portion size for a child.
To właściwy posiłek dla dziecka.
I would probably have given the kids a bit of a bigger burger and some more of the chips.
U mnie kotlet byłby większy. Dodałabym też ziemniaków.
Mmm, yummy. Where's that go?
Również dzieci uczą się, co to dieta zrównoważona.
What are peas, Lewis?
Groszek tam, gdzie warzywa i owoce.
Fruit and veg. Yeah, good boy, straight away.
Brawo! Najlepiej uczyć się poprzez zabawę.
Open mouth. Nice, isn't it? Do you know what it is?
Wiesz, co to? Winogrono.
No.
Nie.
Kiwi.
Kiwi.
It is really important to try and get in your 5 fruit and veg every day.
Ważne, by dziennie zjadać 5 sztuk owoców lub warzyw.
And ideally, you actually should be aiming for sort of 10 portions a day.
Idealnie byłoby 10 porcji w ciągu dnia.
Nice one. Do you like that one? Oh, you like that one? Which one of these do you think it was?
Czego teraz próbowałaś?
That's it. Excellent. Well done. Yep, lychee, well done.
Podobnie jak pozostali rodzice, Sonia nie wie, co spowodowało otyłość u jej dziecka. Tegan jest 2 razy cięższa niż rówieśniczki. Jej wskaźnik masy ciała wynosi 27,2.
In terms of trying to interpret that, she is really, really at the far end of the spectrum.
Mówiąc najprościej, Tegan jest daleko poza normą.
I knew it was high, but
Wiedziałam, że to poważne, ale nie
that's quite scary.
In real simple terms, you overestimate how much food she needs and you underestimate her ability to be active.
sądziłam, że aż tak bardzo. Zbyt wysoko oszacowałaś jej apetyt, zbyt nisko potrzebę ruchu.
Tegan, come get some dinner, sweetheart.
You can see that there's 4 meals around the table.
Przy tym stole jedzą 4 osoby.
We've got a 14-year-old boy, an 11-year-old girl, an adult female, and a 5-year-old.
14-letni chłopiec, 11-letnia dziewczynka i dorosła kobieta mają odpowiednie porcje.
Now, they're getting the right portions and she's getting the wrong portion because she's getting far too much.
Posiłek 5-letniego dziecka jest stanowczo za duży.
I feel awful knowing that it's basically my fault.
Czuję się okropnie. Teraz wiem, że to głównie moja wina.
But I'm able for anything if it comes to doing something about Tegan's weight and helping her and stopping her from having all these illnesses that she could have when she's 25, 30 years old.
Ale zrobię wszystko, żeby pomóc jej zrzucić nadwagę. Nie chcę, żeby za kilkanaście lat dopadła ją przez to jakaś choroba.
Have you got anything to ask me in terms of, I know you mentioned before you got concerns about talking to Tegan about this.
Czy mogę ci w jakiś sposób pomóc, zanim porozmawiasz o tym z Tegan?
As you know, Tegan, she's bullied at school and every day she's been told that she's fat.
W szkole się z niej naśmiewają, przezywają grubą.
He did actually bully me yesterday.
Wczoraj też mi dokuczali.
Did they? What did they say?
Co mówili?
Can you remember?
Że jestem gruba.
You're not though, are you?
Nie jesteś.
I tell her she's not fat to try and boost her confidence a bit.
Powtarzam jej, że to nieprawda, bo nie chcę, żeby miała kompleksy.
But obviously it's the wrong thing to do.
Wiem, że źle robię. Co mam jej teraz powiedzieć?
How would I go about telling her?
Cały czas przekonywałam ją, że wszystko jest w porządku.
Because I've told her so often that she's not, and I'm supposed to be the one that she trusts.
Komu ma ufać, jak nie mnie?
But I don't see it as a sit down, Tegan, you're fat or Tegan, you're obese.
Nie chcę, żebyś powiedziała jej: Tegan, jesteś gruba, czy jesteś otyła.
I see it as from this point, we are going to change.
Ale odtąd kilka rzeczy trzeba będzie zmienić.
And that's why you have to talk to Tegan about this.
O tym musisz z nią porozmawiać.